Właśnie przyjechało psie dziecko. Takie maleństwo. Przyjechało spod Radomia. Taka kruszyna. Spotkaliśmy się niestety w takim dziwnym miejscu, bo pod cmentarzem, ale babcia Tereska, która ogarniała takie kluski, niestety wybrała się 8 miesięcy temu, jak wiecie, właśnie w to miejsce i nie chce wrócić. Takie maleństwo zostało znalezione przez cudownych ludzi, którzy z Radomia przyjechali aż do Warszawy, żeby ratować to małe piskle. Kupili całą wyprawkę. Ja, mimo tego, że mam wszędzie jamniki, przysięgam wszędzie, na szczęście to nie jest jamnior, powiedziałam, że jakby co, to mam dużą klatkę piersiową i między zawsze mogę wepchnąć jednego takiego maluszka i z nim sobie pochodzić albo Paulince przekazać. Paulinka, pozdrawiamy. Zobaczcie, o Jezu, takie maleństwo. To maleństwo ma około 7 dni. Nie ma w ogóle pępowinki. Pyszczek taki, że zaraz oczka się zaczną otwierać. O Jezu, przepraszam Was bardzo. No, jedziemy. Jedziemy teraz po jamniki do kliniki. Pozdrawiam i trzymajcie za nas kciuki. Babciu Teresko, pozdrawiamy.